Witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Dzisiaj miałem skupić się głównie na ostatnich meczach, ostatniej kolejce przed mundialem w największych ligach na świecie i zobaczyć występy polskich reprezentantów, o czym to dla nas być może świadczy, ale no właśnie, ten pan bardzo mocno mnie zawiódł. I o tym sobie dzisiaj przede wszystkim powiemy. Jednak oczywiście przez mecze sobie przejdziemy i też zrobimy to, co, na czym chciałem się skupić, czyli na reprezentantach Polski. I zaczniemy sobie od Premier League, czyli tutaj no nie mamy zbyt dużo Polaków, nie mamy zbytnio o czym rozmawiać, no bo jest Mateusz Klich, który nie został przecież powołany, co wzbudziło kontrowersje. Teraz wszystko budzi kontrowersje i to powołanie też wzbudziło kontrowersje, no bo jak Klich może nie jechać, ale Klich, no właśnie, ostatnio był mecz Leeds-Tottenham, wygrał Tottenham cztery do trzech, chociaż musiał gonić wynik, mecz swoją drogą bardzo ciekawy, dużo bramek, dużo ładnych bramek przede wszystkim, ale Klicha w ogóle na murawie nie było. Nie było go w pierwszej jedenastce, nie było go na ławce, a później znowu słyszę, że są kontrowersje, że Glik nie został powołany. I szczerze mówiąc też na początku trochę tak myślałem, że być może, być może no przydałby się nam ten Klich, ale patrząc na, na to, że brakuje go po prostu w kadrze meczowej na mecz Leeds, no to coraz bardziej rozumiem decyzję Czesława Michniewicza, bo szczerze mówiąc, to chyba już wolę Krychowiaka, który gra, gra gdzie gra, no w Arabii Saudyjskiej, ale gra, niż Klicha. Choć z drugiej strony pewnie znajdzie się wiele śmieszków, którzy powiedzą, że jednak wolą Klicha, który nie gra i w ogóle nic jakby wiecie, niż Krychowiaka, który gra, bo to wciąż jest większe niebezpieczeństwo. I to też jest jakaś logika, z którą ciężko się nie zgodzić, ale już może nie śmiejmy się z biednego Krychowiaka, bo to i tak już on tam dużo dostał w trakcie swojej kariery od nas, więc może zostawmy go. Także no Polaków dużo nie ma. Jest oczywiście Łukasz Fabiański w West Hamie, który jednak to wiadomo, on nie jedzie, go nie bierzemy w ogóle teraz pod uwagę, niech on tam sobie radzi jak najlepiej, jednak już no, no cóż, no bez występów w reprezentacji Polski. Natomiast są dwa mecze, które bardzo tutaj wpłyną na pewno na układ tabeli, czy wpłynęły już, czyli Manchester City, który przegrał z Brentford niespodziewanie jeden do dwóch i Chelsea, która przegrała zero jeden z Newcastle. I o ile Manchester City, porażka Manchesteru City może nas y, szokować, może nas szokować, o tyle y, Chelsea już raczej nas przyzwyczaiła do tego typu rzeczy i tu już raczej nie jestem zdziwiony, tym bardziej, że Newcastle jest jeszcze ekipą dość solidną w przeciwieństwie do Brentford, więc ta, ta porażka też jest nieco bardziej usprawiedliwiona. W końcu Newcastle znajduje się w tym momencie na trzecim miejscu w tabeli, przed przerwą mundialowo-świąteczną, no bo <laughs> mamy mundial na listopadzie i grudniu, pamiętajmy. Mundial, może jaki mundial? Newcastle znajduje się na trzecim i jest trzecią potęgą Premier League. To jest coś, to o czym świadczy. Świadczy przede wszystkim o kasie szejków, ale no świadczy też o umiejętnościach piłkarzy na pewno. Tak? Także Newcastle na trzecim miejscu, Arsenal na pierwszy, który dzięki tej porażce City ma pięć punktów przewagi nad nimi i jest zdecydowanym kandydatem do mistrzostwa, chyba wszyscy możemy już to sobie powiedzieć. Drugim kandydatem wiadomo będzie City.
Ale jakby innych kandydatów już nie widzę, bo jakby no reszta czołówki Premier League trochę nie dowozi, z czego coś mi się popsuło i nie mogę sprawdzić, na jakich miejscach dokładnie są, a chciałem, ale o, już mogę. No więc właśnie, no bo Tottenham jest na czwartym miejscu, tak, więc ale Tottenham chyba nie jest kandydatem na mistrza, tak mi się wydaje, że wciąż szuka trochę formy, trochę pomysłu. United odzyskuje formę i pomysł, ale też to jeszcze będzie trwało. Liverpool też trochę szuka, wszyscy tutaj szukają tej formy czegokolwiek, a Chelsea to szuka nie wiem czego na razie. Nowego trenera chyba będzie szukała zaraz. Także no ogólnie to są nasi dwaj faworyci do, do Premier League po sezonie i przejdźmy może w takim razie do Serie A. Przejdźmy do Serie A, bo tu jak wiecie jest masa Polaków, jest Polaków jak mrówków, można powiedzieć, bo jest oczywiście Piotr Zieliński, który jest najpiękniejszą naszą chyba reklamówką poza Robertem Lewandowskim, po prostu, czy reklamówką, wiecie, reklamą, tak, naszą tutaj za granicę w barwach Napoli, bo strzelił kolejną bramkę w meczu z Udinese. Jego Napoli wygrało trzy do dwóch. Bramka nawet ładna, po dograniu Hirvinga Lozano, tak sobie uderzył całkiem ładnie na bramkę rywala. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. No jeżeli utrzyma taką formę, naprawdę, jeżeli nic, proszę, niech mu się teraz, mu się teraz tak w głowie przestawiło i teraz gra dobrze, tylko że mu się teraz nie odstawiło i żeby nie grał źle na mundialu. Proszę, proszę, bo to już, wiecie, to tak działa nasza reprezentacja. Czasami zawodnikom coś się po prostu w mózgu yy, no, przywdziewają tą koszulkę biało-czerwoną i mają takie, a to może gorzej bym sobie zagrał, więc oby nie, niech zachował chociaż połowę tej formy, którą ma teraz, to w środku pola będę się czuł świetnie, w sensie bezpiecznie, że jest w miarę okej. Więc to błagam ogólnie Pana Boga naszego o to. Natomiast są oczywiście jeszcze inni, bo jest nasza mała kolonia w Spezii, gdzie jest Reca, jest Drągowski, jest Kiwior, ta, ta święta trójca. No i ogólnie Kiwior zagrał cały mecz. Dobry mecz, jego Spezia wygrała, także to się jakby liczy. Tym bardziej, że pamiętajmy, że solidny mecz Kiwiora, taki nie za dobry, nie za słaby, to jest wciąż lepszy mecz niż czasami dobry Glika, biorąc pod uwagę jego predyspozycje obecne, więc, więc Kiwior tak dobrze, podkreślajmy to, gra i nie daje du wiadomo czego. Yy, więc to jest dobrze. Natomiast Drągowski, tu jest gorsza informacja, bo Drągowski wylatuje tam ze składu na ostatni moment, doznał kontuzji, musiał zejść i no na mundial nie jedzie oczywiście. Z tym, że no to jest negatywna informacja, ale jak bardzo negatywna? Nie bardzo, no bo <laughs> Drągowski tak był bramkarzem numer trzy, więc po prostu za niego Grabara i tyle. Czy odczujemy różnicę? Nie, umówmy się. No nawet gdyby grali, to już wiecie, nawet nie, raczej na boisku byśmy nie odczuli różnicy, czy to broni Drągowski, czy mm, Grabara, natomiast fakt, że w ogóle żaden z nich nie powącha murawy na tym mundialu, no to już jest w ogóle inna rzecz, prawda? Więc to tylko będzie taki Ławkowicz. Mogło sobie Katar zwiedzić. Więc po prostu Drągowskiemu przypadła wycieczka do Kataru. No taka jest prawda. Drągowski sobie nie pozwiedza po prostu. No i no tyle.
Yy, także to na pewno to. A poza tym mamy jeszcze jednego Polaka, który ostatnio jest piękną reklamą dla nas i który pokrywa się to jest jednym meczem, jednym jedynym, o którym tak naprawdę chciałem powiedzieć, czyli Juventus Lazio, bo Arkadiusz Milik w końcu strzelił bramkę, jego Juventus wygrał trzy do zera i cieszy mnie to, bo ostatnio miał pewne problemy z tym, miał taki dobry początek, po czym taka, wiecie, to i, i zjechał tak ostatnio i przestał strzelać, trochę zaczął siedzieć na ławce, też taką, bo tam wjechała kontuzja w międzyczasie, prawda? I już tak się zaczynało wydawać, że to wraca stary Milik, który jest znowu kontuzja i znowu siądzie na ławie i o Boże Chryste. Ale podniósł się, to zaczął ostatnio grać, nie strzelał wciąż, ale teraz zagrał, strzelił i super. Ale też oczywiście Milik nie jest chwalony tylko za swoje bramki na szczęście, bo po tym meczu posypało się wiele pozytywnych ocen we włoskiej prasie, z głównie jakieś siódemki i nie tylko właśnie za jego bramki, ale też za po prostu poruszanie się na boisku, za bycie. Miał duży udział przy bramce na dwa do zera, czy na jeden do zera. Już nie pamiętam niestety, która to była bramka Moise Keana, bo strzelił dwie. Natomiast przy jednej właśnie odebrał piłkę bardzo inteligentnie zawodnikowi Lazio i od tego zaczęła się cała akcja, więc dobrze, fajnie, bo mamy Roberta Lewandowskiego, ale potrzebujemy też przynajmniej jednego zawodnika dobrego, żeby Robert miał komu podać czasem i rozegrać z kimś akcję, no bo sam boiska nie przebiegnie niestety, nie jest Messi, nie jest Ronaldo, jest Robert Lewandowski. Jest dobrym napastnikiem, ale nie człowiekiem, który będzie ci całe boisko biegał, nie? Więc potrzebuje przynajmniej takiego Milika i Milika ma w formie, najważniejsze, bo Milik zawsze jest, ale czy jest zawsze w formie, no to ciężko stwierdzić. Więc ma Milika, super. Cieszmy się, fajnie, elegancko. Natomiast jak mówiłem, Juventus wygrał trzy zero z Lazio. Yy, bardzo przyjemnie. Lazio stawiało pewien opór w pierwszej połowie głównie. Natomiast w drugiej połowie już totalnie w ogóle sobie odpuścili. Mecz też trochę był później taki nudny przez to, bo Juve tak atakowało, ale tak nie do końca. Lazio tak niby chciało odrobić, ale nie do końca. I zrobiła się taka, wiecie, taka stójka, jakby taka już, nie, nie, średnio to było później, średnio to wyglądało później. Natomiast Juventus wygrał dość łatwo, jak już wspomniałem. No i jest trzeci, więc wraca powoli na ten szczyt. Lazio jest czwarte. Poniżej jest jeszcze Inter i Atalanta i Roma i oni wszyscy są w zasięgu czterech punktów od siebie, bo Roma ma dwadzieścia siedem, a Juve ma trzydzieści jeden, a pomiędzy nimi są jeszcze Lazio, Inter i Atalanta, więc jest totalne zamieszanie w ogóle w tym Serie A, jeszcze większe niż w Premier League chyba, więc jest emocjonująco. Później drugi jest Milan, który ma tylko dwa punkty przewagi już nad Juventusem, więc, więc no ta przewaga się zmniejsza. Ale najwyżej jest Napoli z ośmioma punktami przewagi, bez porażki dalej w lidze. Więc myślę, że to już można oficjalnie powiedzieć, bez w ogóle niczego. Jeżeli Lazio, Lazio, jakie Lazio? Jeżeli Napoli nie wygra w tym sezonie mistrzostwa, To chyba nigdy, no bo kiedy ostatni raz była, no to się po prostu już nigdy nie, nie ma opcji, będzie takie sfrajerzenie się, po prostu poziom historyczny dla tego klubu, że nie wiem, nie wiem, nie, bo o ile Arsenal jeszcze nie traktuje go jako pewnego mistrza, bo jest zdecydowanie City za ich plecami, a może i odpali gdzieś jakiś Liverpool nagle i wróci do walki o mistrzostwo, to okej, to rozumiem. Ale tutaj ciężko mi widzieć opcję, w której Napoli przegrał, musiałby zacząć seryjnie przegrywać mecze po mundialu. Nie widzę tego, po prostu tego nie widzę i byłoby to naprawdę mega, mega durne, gdyby Napoli taką okazję na Scudetto wypuściło z rąk. Powinniśmy też wspomnieć o lidze hiszpańskiej, chociaż ona zakończyła granie nieco wcześniej, bo ostatni mecz dziesiątego listopada rozgrywany był tutaj w czwartek, więc ta liga tak w środku tygodnia zakończyła, co jest w sumie dobre dla piłkarzy grających w, w Hiszpanii, którzy też jadą na mundial, no bo trochę więcej odpoczynku, prawda, przed tymi spotkaniami, nawet nie mundialowymi, tylko tymi sparingowymi, chociażby jak my mamy z Chile. Prawda, więc więcej czasu na odpoczynek miał nawet na przykład Robert Lewandowski, który no, tego czasu miał nawet więcej o sześćdziesiąt minut. Ponieważ Robert Lewandowski sobie wyszedł w pierwszym składzie na mecz z Osasuną, po czym po pół godziny stwierdził, że właśnie może on weźmie nieco więcej odpoczynku i wyleciał <laughs> z czerwoną kartką. Ogólnie myślę, że wszyscy już to widzieliśmy, bo to było tydzień temu niemal, we wtorek. Natomiast, no nie wiem, dla mnie ten drugi faul to jest totalnie jakaś dziwna akcja, totalna odklejka trochę z jednej strony, bo Robert Lewandowski tak biegł, spojrzał na chłopa, którego zaraz sfauluje, tak jakby chciał go uniknąć w walce o piłkę. Była górna piłka, Robert Lewandowski biegnie, spojrzał na chłopa, okej, tu jest zawodnik Osasuny, po czym totalnie się na niego walił i dla mnie to był szok. Jeszcze jak to zobaczyłem w, na, na żywo, to nie miałem, nie, nie połączyłem kropek, ale w powtórce to wyglądało tak dziwnie, że na niego patrzy i się wala. To jakby trochę jak Ramos, nie wiem, to było bardzo, bardzo dziwne z jego strony i zasłużenie wyleciał. No wyleciał też Piqué w tamtym meczu, który już nie był na boisku nawet jako piłkarz, więc to w ogóle hit jakiś, no ale to już było, minęło. Atletico też przegrało z Majorką, więc Simeone musi chyba powoli drżeć o tą posadę, bo... Znaczy kto wie, Allegri też miał drżeć i drżał, ale dodrżał, że tak powiem, i, i przetrwał. Więc, więc Simeone, Simeone tym bardziej ze swoim kredytem zaufania w Atletico i z tym kontraktem, przez który jest najdroższym menadżerem na świecie, najlepiej opłacanym chyba, tak? No to też, też ekonomicznie to się niezbyt opłaca chyba póki co Atletico. Natomiast jeśli chodzi o tabelę, to na czele rym tygodnia jest Barcelona, która oczywiście wykorzystała potknięcie Realu, które było już no nie w tej kolejce, tylko w poprzedniej, porażka z Rayo, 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 Rayo Vallecano, którego nie omówiliśmy, bo był w poniedziałek o dwudziestej pierwszej, więc odcinek już był nagrany i to jakby tak się nie mogło wydarzyć, prawda? On już był wrzucony nawet przed tym meczem chyba.
Więc no właśnie, więc pominęliśmy to. Natomiast tak się stało, wszyscy o tym wiemy i dzięki temu Barcelona jest na pierwszym miejscu, Real jest na drugim. Jednak różnica jest dwóch punktów i myślę, że świadczy to w takim razie o niczym ogólnie, no bo jakby, wiecie, Barcelona w tej lidze niby radzi sobie dość dobrze, ale wiemy, jak to jest, też klasyk pokazał, także, ale sytuacja jest bardzo wyrównana. Myślę, że ciężko stwierdzić, czy to będzie Barca czy Real, bo Real też zaczyna się wahać, właśnie takie mecze z Vallecano, z Cadizem teraz wygrali, ale nie było wcale dobrze, mega jakoś, więc Real też powoli zaczyna się jakoś wahać, no i może być ciekawie, bo to może być szansa dla Barcelony, żeby, no jak to nie Liga Mistrzów, to Liga Europy ostatecznie, no to może chociaż La Liga coś się, coś się prawda, uda. Także na pewno tę walkę warto będzie obserwować. Jest jeszcze jeden Polak, który jest warty uwagi, mimo tego, że nie gra w topowych ligach, chociaż już niedługo, kto wie, kto wie. Oczywiście chodzi o Sebastiana Szymańskiego, który gra w Feyenoordzie, więc w sumie gra w całkiem dobrej lidze, no bo holenderskiej, ale nie jest też ten top topów. Natomiast gra w niej, no on gra w niej top. Mimo tego, że to nie jest liga top, to on gra top. Gra słów perfekcyjna. Bo w ostatnim spotkaniu Feyenoordu z Excelsiorem, no nie będę się nawet silił, żeby wymienić, żeby przeczytać dobrze tą nazwę tego klubu, strzelił dwie bramki. Jego klub ostatecznie wygrał pięć do jednego, on strzelił dwie bramki. Naprawdę pięknie się na to patrzy, super. Jak na Kiwiora, ale nawet lepiej, no bo wiadomo, Kiwior jest mimo wszystko obrońcą, więc też jego mecze ciężko się ekscytować, jakoś się oceniać, no bo jest obrońcą, tak, no wiecie, on broni, on tam kosi ludzi, a nie strzela bramki. A jak patrzysz na Szymańskiego i myślisz sobie, że on jest młody, on strzela bramki i może tak będzie przez kilka lat robił, jej, no bo wiecie, jak jest Zieliński, no to, znaczy Zieliński nie jest stary, no Zieliński ma dwadzieścia osiem lat, ale wciąż Szymański ma dwadzieścia trzy, to jest różnica pięciu lat. Bardzo dużo. Jakby w piłce nożnej to jest praktycznie jedna trzecia kariery piłkarza, tak? Więc bardzo, <laughs> bardzo dużo i niech on utrzyma taką formę, to będziemy mieli może nie Roberta Lewandowskiego, ale może nawet będziemy mieli lepszego Zielińskiego kiedyś i to już będzie coś. To już będzie dobra informacja dla przyszłych pokoleń i dla mnie też, tylko starszego. Więc to jest na pewno bardzo dobra informacja. Przed mundialem przecież też, no bo Szymański w pierwszym składzie, czy wyjdzie, no zależy tam, prawda, jaką formacją, czy gdzieś tam na skrzydle, czy coś, ale miejmy nadzieję, że tak, bo na jego występy patrzy się bardzo dobrze. Są też, chciałem też zahaczyć o oczywiście Ligę niemiecką i francuską na szybko, żeby podsumować sobie sytuację w tych ligach. Może nie, nie nic ciekawego w ten weekend tam nie było, co, o czym chciałem powiedzieć, natomiast myślę, że warto zobaczyć, czego można się spodziewać po mundialu, po świętach. Mundial święta, je, czy przed świętami, pamiętajmy. No właśnie, bo w Bundeslidze oczywiście prowadzi Bayern.
To jest jakby odkrycie roku. Natomiast prowadzi tylko czterema punktami nad Freiburgiem, więc kto wie, kto wie, kto wie. Niżej jest w ogóle Borussia jest szósta, no ale tak naprawdę różnica punktowa nie jest duża, bo ma dwadzieścia pięć punktów, Freiburg ma trzydzieści, więc różnice punktowe są małe. Ale ogólnie konkluzja jest taka, że to jest wszystko bardzo pomieszane pod Bayernem, bo jest, drugi jest Freiburg, trzeci jest Lipsk, Borussia jest szósta, Berlin, Union Berlin jest piąty, no w ogóle jest bardzo dziwne wszystko, ale Bayern jest pierwszy, bo tak jak mówi stare y, porzekadło ludowe, na mundial jedzie tam ileś drużyn, a na końcu i tak wygrywają Niemcy. Więc w Bundeslidze jest osiemnaście drużyn, a na końcu i tak wygrywa Bayern. I to jest jakby moje przesłanie. Natomiast co ciekawe, to samo <laughs> możemy odnieść do Ligę, bo w Ligę jest dwadzieścia drużyn, a na koniec i tak wygrywa P S G. I tak samo się dzieje oczywiście teraz. P S G jest na szczycie tabeli yy, z ilością punktów, aż muszę sprawdzić, bo nie wiem, czterdzieści jeden, poniżej jest Lens, trzydzieści sześć Frankowskiego Lens, także to też jest na plus. Yy, Poniżej jest już później dalej Rennes, Olympique Marsylia, więc też jest trochę zamieszane poniżej w tabeli, bo właśnie jest na przykład Lorient na piątym miejscu, wysoko, nie? Ale P S G trzyma się bez porażki na pierwszym miejscu, więc co by się nie działo, raczej o nich po mundialu możemy być bezpieczni. No i teraz czas na temat główny, czyli na tego pana, na Cristiano Ronaldo. I zacznijmy od tego, że
Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjny jak mogę.
jestem jego wielkim fanem. Jestem wielkim fanem jego umiejętności. Jeśli obudzicie mnie w nocy o trzeciej, o trzeciej w nocy, jeśli mnie obudzicie i powiecie Ronaldo albo Messi, to zawsze powiem, że to będzie Ronaldo. I myślę, że jest warto o tym wspomnieć, bo oczywiście Ronaldo ma taki charakter, że zawsze był krytykowany za różne rzeczy, za czasami słusznie za jakieś nurkowanie lub tego typu rzeczy. Jest to trochę persona podobna do Zlatana Ibrahimowicza, który oczywiście także zawsze on jest najlepszy, że coś tam, że coś tam. Różne takie wypowiedzi tego typu, różne zachowania takie czasami yy, ala naburmuszania się i to zawsze było u niego wytykane i krytykowane i zawsze był ten Messi właśnie brany taki, ja spójrz, jaki dobry, fajny chłopak, zawsze dzień dobry na klatce mówi. I to był jeden z powodów, dla którego zawsze wolałem Ronaldo, bo miał trochę bardziej pod górkę, trochę bardziej musiał się zawsze napracować, żeby zostać docenionym i trochę bardziej zawsze to szanowałem niż u Messiego, który zawsze był obska- obskakiwany i zawsze miał wszystko i ja, Messi, super, weź tam kopnij piłkę, uśmiechnij się, super chłopak jesteś, nie? Więc no właśnie, więc ja zawsze byłem jego fanem, zawsze różne takie jego właśnie zachowań bardzo często broniłem, starałem się je uzasadniać. Natomiast ostatnio porobiło się trochę nie najlepiej. A przez ostatnio mam na myśli dzisiaj, wcześniej, bo ogólnie ja nie wiedziałem, że <laughs> jeszcze to będzie Ronaldo niedawno, ale okazało się, że no tak, ten odcinek będzie trochę Ronaldo. Bo Ronaldo postanowił sobie yy, ni stąd, ni stąd, ni stąd, ni zowąd ogólnie wyjść yy, i powiedzieć w wywiadzie, że no siema, yy, nie szanuję Ten Haga, Manchester United zatrzymał się w czasie, w ogóle Wayne Rooney zamknij mordę, co ty tam wiesz, w ogóle buraku, co ty się wypowiadasz o mnie. I w ogóle, no wyjechał na grubo, po prostu odpalił bombę, no totalnie, absolutnie zaszokował wszystkich w ten sposób. I Yeah, co można, co można o tym, o tym zachowaniu powiedzieć? Ja sobie o tym właśnie ostatnio myślałem, znaczy ostatnio, przez ostatnią godzinę. <laughs> Naprawdę niedawno się o tym dowiedziałem, więc sobie, więc sobie o tym myślałem. Starałem się też jakoś to zracjonalizować, starałem się znowu jakoś to usprawiedliwić, znaleźć jakieś świetne rozwiązanie, dlaczego tak powiedział. Ale doszedłem do wniosku, że nie ma już dobrego wyjścia z tej sytuacji. Doszedłem do wniosku, że no on naprawdę zwariował. On naprawdę w tym momencie zwariował. Bo to, co on mówił, nie wiem, czy teraz to znajdę, bo możliwe, że, że już teraz tego nie odnajdę, tych jego dokładnych słów, ale no, na przykład pojawiły się właśnie słowa o tym, że nie szanuje Ten Haga, bo nie czuje się przez niego szanowany. Ja sobie myślę, w jaki sposób, co, jak, gdzie, kiedy. Są oczywiście, być może nie wiemy o jakichś rzeczach, które się dzieją, prawda? Może nie wiemy, może go nie szanuje jakoś, faktycznie, nie. Ale jeżeli to się opiera na tym, że on po prostu nie gra w pierwszym składzie, to nie wiem, bo Ten Hag właśnie znosił wiele jego rzeczy, znosił to, że on trenował indywidualnie na początku sezonu, co było trochę karygodne. Znosił tam jakiegoś, bo teraz podobno okazało się, że on w ogóle fałszował chorobę, żeby nie grać tam z Fulham, bo nie chciał grać na rezerwach. Więc ten, Ten Hag to wszystko po cichutku znosił. Po czym okazuje się, że Ten Hag jednak go nie szanował wcale. Nie, jednak go nie szanował go. Jak? Jakby o co chodzi? Słowa z kolei o tym, że Manchester United zatrzymał się w czasie, są już nieco bardziej dla mnie do przyjęcia, bo opisuje, że po prostu od czasów Sir Alexa Fergusona nic tam się nie zadziało. <laughs> I faktycznie, jeżeli to jest prawda, a były już wcześniej takie głosy, że to jest prawda, że centrum jest bardzo zacofane, no to jeżeli to jest prawda, no to okej, jakby oczywiście ktoś może podważać sens wyciągania tego na zewnątrz, ale dobrze, to jeszcze nie jest takie rozwalone. Pojawiła się też odpowiedź na słowa Rooneya, który ostatnio mówił, żeby Ronaldo spuścił głowę, skupił się na grze, odpuścił sobie wszystko dookoła tego, jakieś pajacowanie, co nawet jest dość rozsądne. I on z odpowiedzi powiedział mu, że on jest zazdrosny o to, że on jest taki jakby wiekowy, <laughs> znaczy wiecie, że w tym wieku dalej gra na wysokim poziomie. Wow, jakby naprawdę jaki to jest fikołek logiczny, co tu się zadziało, jaki... Nie wiem, to już jest naprawdę dorabianie sobie fałszywych przeciwników po prostu i, i odpowiadanie im. Bo naprawdę ta odpowiedź Rooneya nie była ani żadna agresywna, ani ten, nie była też jakaś taka bardzo karcąca. A mimo wszystko ta, w taki jakiś dziecinny sposób zostało mu to odpowiedziane i naprawdę stwierdzam, że Ronaldo po prostu oszalał. I też nie zgadzam się do końca, co prawda jeszcze warto podkreślić, ze słowami takimi, że to w ogóle też rujnuje całą karierę, że to w ogóle tam, o Jezu. Prawda jest taka, że nikt nie będzie o tym pamiętał, o tych słowach z teraz, prawdopodobnie. Za dziesięć, za dwadzieścia lat dalej będziemy go wspominać, że był jeden z dwóch najlepszych zawodników na świecie, być może dla wielu najlepszym zawodnikiem na świecie.
Będziemy dalej to robić, będziemy płakać, jak zakończy karierę, nie będziemy o tym pamiętać w ogóle. O tym teraz co powiedział, bo tak samo było z Lewandowskim, że o, se popsuł relacje z szefami Bayernu i teraz nikt w Bayernie już nie będzie o nim pamiętał jako legendzie. Wszyscy będą pamiętać, tym bardziej, że Lewandowski też już później te sprawy załatwił, prawda? Ale no, nawet gdyby odszedł pokłócony, to, mm, to i tak wszyscy by go należycie raczej w Bayernie upamiętniali. I szczerze mówiąc, naprawdę trochę, no, brak mi słów, no bo nie wiem już do końca, co, co, co tutaj się dzieje. Tak jak mówię, nie zostanie, nie zostanie ta jakoś legenda jego bardzo zepsuta, ale teraz jest taki duży niesmak tego, co, co po prostu się dzieje, bo po co naprawdę sobie psuć? Rok temu powrót, zadowolił wszystkich fanów Manchester United, odrzucił City w ostatnim momencie, przeszedł do United. Tak to się pięknie zaczęło, tak się pięknie potoczyło, żeby teraz taki był po prostu kwas. Nie wiem po co. Znaczy nie rozumiem jednej rzeczy ze strony United też. Nie rozumiem, dlaczego nie został puszczony latem. Jeżeli chciał odejść latem, trzeba było dać mu odejść latem, bo fakt, że nie puścili go latem, a teraz nie gra regularnie, to jest według mnie troszeczkę skandaliczne, bo on, gdyby Robert Lewandowski nie został puszczony z Monachium, skoro już mówiliśmy o Lewandowskim przed chwilą, gdyby Lewandowski nie został puszczony z Monachium, to wtedy też zapewne mielibyśmy przed sobą w Monachium bardzo toksyczny sezon. No bo jak możesz mieć taką gwiazdę, która chciała odejść, nie pozwolono jej na to. No byłoby w Monachium w szatni straszna atmosfera. I nie można się do końca dziwić, że w United jest podobnie, bo to było logiczne. Ale United stwierdził, że nie, zatrzymamy tego Ronaldo. Się sfochali. A najgorsze jest to, że kiedy go zatrzymali, to nie korzystają z jego usług. I to jest totalnie frustrujące i jestem w stanie to zrozumieć u Ronaldo, bo to jest dla mnie niezrozumiałe. Jak można tak cisnąć, żeby zatrzymać zawodnika, a później skoro yy, po prostu go posadzić. Po prostu go posadzić. I ani go nie puścić, a go posadzić. To jest po prostu niegodne. I tak jak teraz Ronaldo się zachował niegodnie, tak jednak United też wcale nie jest tutaj bez kary, według mnie. Więc na tym, o tym należy pamiętać. Jednak mimo wszystko uważam, że to jest odklejka absolutnie gigantyczna i jest to, jest to autentycznie przykre w tym momencie, mi się wydaje, bo tak jak tam było wiele konfliktów już z Ronaldo, tak jak mówiłem o jego różnych zachowaniach, tak teraz po prostu takie wyjeżdżanie na koniec kariery po prostu do trenera drużyny, do twojej całej drużyny, jechanie po tym, no po prostu się to już słabo patrzy, tak. Już po prostu naprawdę widzimy tutaj powoli takiego upadającego zawodnika, tak jak mówię, nie upadający pomnik tego zawodnika, bo legenda Ronaldo pozostanie w piłce na zawsze.
Ale upadający pomnik, upad... no właśnie nie pomnik, już się mylę, tylko zawodnika samego w sobie, który się powoli nam rozpada i to jest przykre. Więc ogólnie tak kończymy ten odcinek, mi się wydaje. Miało być mundialowo, a Ronaldo trochę nam po prostu to popsuł i stwierdził, że ej, spójrzcie, spójrzcie na mnie. Nie. E, <laughs> więc, więc tak właśnie jest. No ciekawy jestem rozwoju sytuacji. Pewnie kiedy to wrzucam, już może nawet jakieś wyszły nowe informacje na temat tego, może jakoś Manchester United się odniósł do tego, jest taka możliwość, jest taka opcja. Natomiast ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się kolejnym razem już w tematyce mundialowej stricte, no już będą mecze, prawda, za tydzień. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, hej!